Cześć! Zapraszam do wspólnego oglądania! Przed wami odcinek pod tytułem Alfabet. Raz literki z alfabetu w podróż się wybrały i pociągiem kubusiowym daleko pojechały. A oraz O zasiadło w pierwszym wagonie. Razem z nimi jadą wesołe słonie. Do tego przedziału wsiadło też B. I wszyscy razem cieszą się. C oraz Ci jedzie w drugim wagonie. Wiozą dla cioci kwiaty w wazonie. Dumne D w następnym przedziale siedzi i myśli nieskromne, że każdy je śledzi. E i E jest tak towarzyskie, że chciały w wagonie ugościć wszystkie. Literki F, G, H, I zaprosili, ledwo się wszyscy razem zmieścili. Jedzie tak pociąg przez góry i lasy, aż tutaj nagle, co za hałasy? Toż to w wagonie J się rozsiadło, także K, L z niego wypadło. E zachowało się bardzo miło, bo w swoim wagonie M, N ugościło. A N z kreseczką, co się zowie N, jedzie osobno, bo męczy je sen. O i U z kreską książki czytają i o literki P, R się pytają. Czy wsiądą jeszcze, czy na miejscu czekają? Gdzie one się teraz podziewają? S oraz S siedzi wyciszone, bo T podróżą jest bardzo zmęczone. Pociąg tak jedzie i jedzie torami, i minutami, i godzinami. U by wysiadło, W się podoba, Y marudzi, że boli noga. I gdy tak jadą i narzekają, Z, Z i Z świetnie się mają. Konduktor woła, już niedaleko, i jeszcze dwie górki i mostek nad rzeką i kawałeczek przełęczą bajkową. Tak dojechali na stację książkową. Wszystkie literki ucieszone, troszkę podróżą już wymęczone. Na swoje miejsce w książkę wskoczyły i alfabet dla nas ułożyły. Podobało się wam? No pewnie, że tak! Kliknijcie przycisk subskrybuj, a na pewno nie przegapicie nowych odcinków. Do usłyszenia!